Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, jest to audycja specjalna. Audycja, której dzisiaj nie planowałem. Zaraz Państwu wytłumaczę, o co chodzi, natomiast muszę Państwa z góry przeprosić, że mogę mieć dziwny głos, mogę tym głosem w cudzysłowie szarpać, dlatego że byłem z psem, z Puniem na około godzinnym, niespełna godzinnym spacerze w maseczce. No jak tam nie jechała policja czy coś, no to zdejmowałem ją z nosa, żeby była na ustach, ale czuję się fatalnie i tak jakbym miał jakiś bezdech. Naprawdę się okropnie czuję oddechowo, więc jeśli będzie coś dziwnego z głosem, to prawdopodobnie przez to. Audycja specjalna dlatego, że przeczytam Państwu zresztą komentarz pod moją ostatnią audycją. Napisał go GH0ST, taki tytuł nika. A przypominam Państwu, że ten chłopak mnie tam, jak gdzieś tam hejterzy mnie jechali, to stanął w mojej obronie, czyli no niewielu jest ludzi, którzy stają w mojej obronie, no większość wiadomo nie chce, część się boi ich i mają rację, tak? Dlatego od razu zwróciłem uwagę, bo lubię się odwdzięczać. Przeczytam Państwu komentarz Ghosta. Marek, chciałem Cię prosić, byś pomodlił się za mojego umierającego tatę. Jestem niewierzący, ale chcę poruszyć wszystko, co mogę. Wciąż przetrawiam to, co się dzieje i to do mnie nie dociera. Jestem młodym facetem i to kolejny mentor, którego tracę. Do tego pobił mnie wujek psychopata bez przyczyny. Myślałem, że to moja rodzina. Zrobił ze mnie worek treningowy, by się wyżyć i wyrzucił z domu babci, grożąc kolejnym pobiciem. Sam już nie wiem, co mam zrobić, chyba tego nie wytrzymam. Wszystko mi się wali na łeb, czuję się, jakby pętla mi się zaciskała na szyi. Oczywiście bardzo chętnie Ci, GH0ST, pomogę i się pomodlimy, zrobimy szybką modlitwę. Ja się kiedyś zajmowałem modlitwą wstawienniczą. No niektórzy mówią, że po prostu miałem farta, może farta. Daj Panie dobry Boże, żeby był i teraz. Ale zanim się będziemy modlili, wiadomo, część, jak to się mówi, to co boskie Bogu, a to co cesarskie cesarzowi. Więc na początku ogarnijmy wszystkie sprawy. Podpiąłem twój post, GH0ST. Podpięcie na YouTube znaczy, że on jest na samej górze w sekcji komentarzy. Cokolwiek by nie robić, on jest na samej górze i tam pisze przypięty przez twórcę Radiosamiec 2. Chciałbym prosić społeczność i komentatorów, żeby Państwo w ramach swojej wiedzy chłopakowi pomogli, podpytali, niech się wypisze, niech się wygada. To jest taki wentyl bezpieczeństwa, jak ktoś może nawet napisać, ta energia znajduje ujście w tragicznej sytuacji.
Kolejną rzeczą, bo tutaj ktoś ci napisał, że iść na policję, co jest bardzo dobrym pomysłem, napisałeś, byłem, nie pomogli, wypieli się. Przede wszystkim policja nie może się wypiąć w takiej sytuacji, gdy jest pobicie, nie ma takiej opcji, chyba że trafiłeś na jakieś gówniarstwo i po prostu nie zażądałeś swoich praw. Więc ja proponuję tak. Załóż na forum braciasamcy.pl konto. Daj mu nazwę GH0ST, czy jakieś tam inne, GH0ST 1, GH0ST 2, jak będzie zajęte. Opisz to wszystko i na samej górze napisz, że Marek prosił o założenie, dlatego że no czasami są różne takie sytuacje, że no niektórzy na forum, czego ja nie jestem w stanie upilnować z chłopakami z moderacji, są nieprzyjemni. Więc napisz, że piszę, bo na Radio Samiec Marek o to prosił, żeby no jak ktoś po prostu będzie nieprzyjemny, czy jakaś krytyka będzie, to żeby mógł taką osobę od razu na przykład czy ją wyrzucić z forum za złe zachowanie, czy coś takiego, prawda? Bo niestety takie rzeczy też się dzieją. Na forum mamy trochę prawników, na forum mamy trochę ludzi, którzy się w takich tematach znają, a także wielu innych. W związku z tym, żeby tobie pomóc, opisz sytuację, ale pamiętaj, nie opisuj nazwy miasta, nie pisz nazwiska. Jeśli chodzi o założenie konta i kontakt mailowy, bo może będzie tak, że chłopaki będą chcieli ci pomóc, czy może jakieś dziewczyny z rezerwatu, że mail, który będziesz podawał, żebyś nie dawał swojego maila, którego używasz. Bo niestety hejterzy wyłapują ludzi z problemami, ludzi, którzy podają swoje dane i potem im robią krzywdę, no tak jak wiadomo, że mi, więc to, że ty jesteś w tragicznej sytuacji, ja byłem w gorszej i też próbowano moim zdaniem mnie doprowadzić do samobójstwa, więc nie licz na taryfę ulgową z tamtej strony. Czyli mail sobie załóż, jakiś Onet, Interia, cokolwiek, Gmail i załóż na ten mail konto na forum. Opisz sytuację, ale nie podawaj miasta, żadnych nazwisk, żadnych rzeczy, po których można cię zidentyfikować w realnym świecie, ok? Spróbujemy ci pomóc. Spróbujemy ci opisać sytuację, co masz robić, a przede wszystkim damy ci wsparcie emocjonalne. Po to właśnie jest forum. Może to się wszystko da załatwić, natomiast bardzo ważne jest, żebyś jak najszybciej zrobił obdukcję. Czyli jak cię ten wujek uderzył w twarz, czy masz jakieś sińce, cokolwiek, żeby to było sfotografowane. Dobrze, żeby było nagrane, ale to już chłopaki ci pomogą. Tylko żebyś to opisał i to wszystko się da załatwić. Prawdopodobnie, być może jest tak, że jak twój tata odchodzi, mam nadzieję, że wyzdrowieje, daj Panie dobry Boże, to rodzina przeważnie rzuca się na majątek. I w analogicznej sytuacji, no mój wujek, jak mój dziadek leżał w Konstancinie z połamanym kręgosłupem, to przyszedł z panią notariusz i mimo, że dziadek nie mógł ruszać żadną kończyną, to podpisali za niego szybko umowę darowizny mieszkania na wujka, tak, żebyśmy nic nie dostali, czyli żeby w wypadku zgonu nie dostać połowy połowy mieszkania, tylko zachowek, ale on jest na 3 lata, więc był miły przez 3 lata, jak się skończyły 3 lata, to nasolał, także no pokazowo mnie załatwiono i moich rodziców, człowiek z najbliższej rodziny, więc nie licz na to, że jak ktoś jest z rodziny, to to jest jakieś ekstra traktowanie, bo niestety sytuacja jest taka, że jak jest jakieś mieszkanie do podziału, samochód, cokolwiek, to ludzie się potrafią nawet mordować o to. Więc być może chodzi o sprawy majątkowe, ale musisz to opisać, rozumiesz? Słuchaj, ja ci powiem tak. Zdaję sobie sprawę, że jesteś w kiepskiej sytuacji, że wali ci się świat. Bardzo ci współczuję, ale musisz zrozumieć, że często tak jest. Mój tata też jest w bardzo kiepskim stanie od wielu lat i ja też podskakuję z nerwów, jak jest telefon. Więc ja wiem, co ty czujesz. Więc nie rób żadnych rzeczy typu upijanie się, bardzo cię proszę. Nie pij alkoholu, nie bierz żadnych narkotyków, dlatego że człowiek pod wpływem tych substancji, gdy jest w rozpaczy, może coś odwalić. I potem będziesz tego strasznie żałował. Czyli żadnego picia, żadnych narkotyków, żadnych rzeczy takich emocjonalnych, no znaczy takich emocjonalnych, no w stylu, że komuś dać po mordzie czy coś takiego. Broń, Panie dobry Boże, musisz być bardzo ostrożny, bo za jeden błąd potem się płaci ciężko i czasami i pieniędzmi, i więzieniem, i zdrowiem przez wiele, wiele lat. Łatwo powiedzieć, weź się w garść, ale nie masz innego wyjścia. Ja ci z mojej strony mogę powiedzieć, że wszystek ból kiedyś mija. Minie kilka miesięcy i ten ból osłabnie. Jeśli na przykład twój tata umrze, a pomodlimy się, żeby tak nie było, nawet jeśli tata umrze, pamiętaj, że ten ból zaniknie kiedyś. Musisz to przetrzymać, ale nie możesz robić gwałtownych, agresywnych ruchów, bo prawdopodobnie są ludzie, którzy na te ruchy czekają. Przede wszystkim ważne jest też, żeby policja była zaangażowana i żeby było wiadomo, że ciebie pobito. Nie możesz mieć, pamiętaj, wstydu, nieśmiałości, że to wujek, że to w rodzinie. Nie ma takiej opcji. Musi to być zgłoszone, musi to być sprawa zgłoszona. Kolejną sprawą bezwzględnie powinieneś być pod opieką psychiatry i jeśli masz możliwość, ja wiem, że teraz jesteś w strasznej sytuacji, ale jakbyś mógł kogoś poprosić o pomoc, czy nawet żeby leki ci wypisano uspokajające, żebyś chociaż nawet jakieś lekkie leki nasenne, żebyś chociaż mógł spać, bo prawdopodobnie z nerwów nie będziesz mógł spać. Więc jakieś delikatne, no najlepsze jest lekarstwa typu Zolpik, to jest pochodna benzodiazepiny, trochę uzależnia, ale chociaż żebyś te najgorsze chwile przespał, żebyś co drugą noc chociaż ją przespał te parę godzin, bo to jak będziesz bez snu, to będziesz do niczego i człowiek się wtedy łamie jak zapałka.
Dlatego proszę cię, żebyś, jeśli tylko masz taką możliwość, żebyś zadbał o psychiatrę, dopasują ci leki doraźne, czyli najprawdopodobniej leki uspokajające na benzodiazepinach i coś nasennego. Bierz to przez krótki okres czasu, żebyś się po prostu nie załamał. I bardzo cię proszę, na tym forum załóż konto, opisz sytuację, żebyśmy mogli ci pomóc i żebym ja mógł też zrozumieć, o co tam chodzi. Ale proszę cię, żebyś bezwzględnie, bezwzględnie nie myślał, że jeśli zostałeś przez kogoś pobity, że tam odpuścić, bo rodzina, bo wujek, bo tam ciocia płacze, czy coś, czy że wujek wypił, to nie ma znaczenia. Jeśli zostałeś chociaż raz uderzony, musi to być zgłoszone i musi być poniesiona konsekwencja, bo później przez lata będziesz sobie wyrzucał, będziesz miał po prostu ciężkiego kaca moralnego, że zrobiono ci krzywdę i nic nie zrobiłeś. A potem po latach nie wytrzymasz, dasz mu po mordzie i pójdziesz za śmiecia siedzieć do więzienia. Rozumiesz, jak to działa, tak? Że nie będziesz wytrzymywał kilka lat tego bólu wewnętrznego, że cię pobił, dlaczego tak, że się nie odpłaciłeś mu w żaden sposób i puści tama i pójdziesz siedzieć, mu wybijesz zęby, będziesz musiał za gnoja płacić za zęby na przykład 20-30 tysięcy, czy więcej. Są tacy, co płacą więcej. Także bardzo cię proszę, żebyś tutaj i w ogóle proszę społeczność, żebyście tutaj Ghostowi odpisali na YouTube pod audycją o nazwie Odpowiedzi, część 19, pytanie Tomka, dlaczego panie wkurzają się, gdy mężczyźni wolą młodsze, i Warol pyta o Fabię. I jeśli, powtarzam, Ghost założy temat na forum, to ja ten temat podwieszę, tak na forum jest taka opcja, że ten temat może być taki bardziej widoczny i ten temat tutaj wrzucę, żeby Państwo też widzieli opis tej sytuacji, ok? Dlatego proszę społeczność, żebyście pomogli chłopakowi. Właśnie przez to się wzmacniamy, że pomagamy komuś, mamy lepszy humor, lepiej się czujemy, jesteśmy tacy bardziej, no, dla siebie. Dzisiaj noga się potknęła Ghostowi, jutro może się potknąć tobie i fajnie by było, żeby ludzie widzieli, że można na tobie polegać w złych sytuacjach i jak tobie się potknie noga, to na pewno ci ludzie pomogą. Tak to wymyśliłem, żeby tak to funkcjonowało. Proszę też społeczność całą skupioną wokół Radia Samiec 2 i Bracia Samcy Forum o modlitwę. I chciałbym się teraz pomodlić za tatę Ghosta i o wyrównanie tej sytuacji. Jeżeli tak jest, czy to jakaś karma, czy przeznaczenie, że ten tata ma umrzeć, to żeby to było tak, żeby nie cierpiał i żeby Ghost też nie cierpiał, żeby ogarnęło go zrozumienie tej sytuacji, żeby po prostu jak najmniej cierpiał. Jeśli tak musi być.
No to zacznijmy. Stwórco Wszechświata. Ciężko mi się modlić, bo jestem taki dziwnie niedotleniony po tej masce, coś okropnego, ale postaram się. Odpręża się całe moje ciało, barki puszczają mięśnie twarzy, delikatnie ruszam głową, żeby się odprężyły mięśnie. Odprężam się, czuję błogość, delikatność, lekkość w całym swoim ciele, a mój umysł odpręża się, przygotowując się na spotkanie z Bogiem. Kochany Boże, Ojcze nas wszystkich, całego wszechświata, kwazarów, czarnych dziur, wszechświatów, galaktyk, czarnej pustki, wszystkiego, wszystkiego, co tam w kosmosie jest, gromad galaktyk. Stwórco tego wszystkiego i stwórco nas, Ghosta, mnie, moich radiosłuchaczy, także hejterów. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, dokładnie tak. Ojcze nas, czyli Ojcze nas wszystkich. Jest tutaj taka sprawa, że chłopakowi umiera ojciec i chłopak jest całkowicie rozbity. Może to jest karma, może on się ma szkolić czy coś, ale proszę cię, ponieważ zgłosił się do nas po pomoc, proszę cię, że jeśli na przykład ma jakąś lekcję, że ma cierpieć, to jeśli się dałoby, żeby bez tego cierpienia zrozumiał daną lekcję, to jeśli byłaby taka możliwość, to bardzo ciebie proszę, żebyś tak mu dał wsparcie. Jeśli ma coś pocierpieć, to spraw, żeby krótko cierpiał, żeby nie ciągnęło się te cierpienie. Jeśli oczywiście my jako niedoskonali ludzie, kochany Ojcze, kochany Boże, nie rozumiemy pewnych rzeczy, nawet nie wiemy, gdzie my żyjemy, tak? Nie wiemy, co jest głęboko pod ziemią kilometry, tak? Są tylko opisy teoretyczne, nie wiemy, co jest w oceanach. Dlatego może są jakieś prawa, które nie wiemy, ale Ty, Boże, wiesz. Jeśli jest taka możliwość, jeśli byłaby taka opcja, żeby ten tata tego chłopaka mógłby zostać uleczony, mógłbyś go postawić na nogi, całkowicie go uleczyć i jeśli to choroba jest wynikiem jakiegoś niezrozumienia praw, to spraw, żeby to zrozumiał. A jeśli nie da się tak zrobić, to proszę, żeby chłopak, który ewidentnie jest chłopakiem inteligentnym, bo no nikt głupi by tutaj w tych tematach naszych nie siedział, no bądźmy szczerzy. Także proszę cię, Stworzycielu Wszechświatów, dla którego wszystko jest możliwe, żebyś ogarnął tę sytuację, żeby było najlepsze wyjście z sytuacji. I proszę cię, Stwórco Wszechświatów, żeby ten skurwiel, który go pobił chłopaka w tak ciężkiej chwili, żeby sytuacja się wyjaśniła, czyli żeby beknął za to w sądzie i żeby go wzięli na 4-8 i żeby zapłacił za to wszystko oczywiście pieniążkami i wyrokiem, sprawiedliwym wyrokiem. Także proszę cię, nie będę się tutaj klękał, błagał, płakał, bo jesteśmy dumnymi mężczyznami tutaj przy Radiu Samiec 2 i Bracia Samcy i zwracamy się do ciebie z ufnością, że na pewno stanie się najlepsze wyjście, jakie może być. Dlatego ostatni raz proszę cię o to, żebyś tutaj ogarnął tę sytuację, bo ty znasz tę sytuację lepiej. Ja tylko widzę, co ten chłopak napisał. I z pełną ufnością, z pełnym zaufaniem i z pełną radością w sercu oddajemy ci tę, kochany Boże, sprawę tego chłopaka i tego wujka, żeby wszystko się ułożyło i żeby wszystko było ok i żeby chłopak głupot nie narobił, także miej go pod ochroną, miej go pod opieką swoją, żeby nic tam złego się nie stało. I powierzamy ci to i dziękujemy ci. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Trzeba w sobie wzbudzić poczucie wdzięczności. Takie zaufanie męskie do Boga. Dziękuję ci, kochany Stwórco Wszechświatów, jeśli istniejesz, za to, że spojrzysz na tę sprawę i coś może uda ci się załatwić w tej sprawie, bo kto jak nie ty. Kto jak nie ty miałby taką sprawę załatwiać. Także dziękuję ci, najukochańszy Boże, za załatwienie tej sprawy. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dziękuję ci za to, że już działasz w tej chwili. Dziękuję, że już tu i teraz. Dziękuję, że już tu i teraz. Chociaż możemy tego nie widzieć, nie słyszeć, nie czuć, ale już się zaczynają dziać pewne rzeczy, które doprowadzą do tego, że będzie ta sytuacja najlepsza. Będzie to Boże rozwiązanie najlepsze dla tego chłopaka, nawet dla tego wszetecznego wujka i dla wszystkich. I dla taty przede wszystkim, dla umierającego taty. A jeśli miałby umrzeć, to niech to umrze w sposób bezbolesny, spokojny. Niech ta śmierć będzie lekka i zaopiekuj się nim proszę po śmierci jego ciała. A także, żeby chłopak nie rozpaczał, żeby ogarnęło go przeświadczenie, że wszystko jest w porządku, bo przecież wszyscy do ciebie kiedyś wrócimy. Także powierzam ci, ukochany, najdroższy Ojcze, powierzam ci, najukochańszy, najpotężniejszy, najpiękniejszy, najcudowniejszy, ukochany Stworzycielu, Stworzycielu nieba i ziemi, jak to chrześcijanie mówią, a także nas. Powierzam ci tę sytuację z pełnym zaufaniem, z pełną ufnością. Proszę też przy okazji, jak już się przy okazji modlę o błogosławieństwa, radość, mądrość i zrozumienie dla wszystkich moich radiosłuchaczy, A także dla wszystkich uczestników Samiec Web, bracia samcy, o to, żeby spłynęła na nas łaska zrozumienia, zwłaszcza dla mnie, bo ja już coraz mniej wszystkiego rozumiem. Dziękuję za opiekę nad nami wszystkimi. Dziękuję, że wspierasz nasze te procesy w głowie pozbywania się z tego starej wiedzy nieaktualnej, która nam szkodzi, z naszej podświadomości. Wspierasz nową, taką dobrą dla nas korzystną wiedzę, żebyśmy mogli w radości, w dostatku coraz bardziej być podobni Tobie, bo przecież Ty jesteś bogaty, radosny i masz wszystko, więc bida i nieudacznictwo to jest przeciwko Tobie, to jest coś, co jest niezgodne z Tobą. Dlatego powierzam Ci moich wszystkich radiosłuchaczy, chłopaka, jego tatę i całą tę sytuację, a także moich ukochanych radiosłuchaczy i siebie. I zbaw nas od hejterów i wszelkiego zła, bo sam Boże widzisz, że ja jestem bezbronny, no nic nie mogę zrobić. Napieprzają nas i nic nie można zrobić, więc proszę Cię, żebyś zadziałał w tej sytuacji tak, żeby było dobrze. Także dziękuję Ci, Stworzycielu wszystkiego, za ingerencję. No, słuchajcie, już skończyłem. No, modlitwa jak modlitwa, tak? No, trochę się źle czuję, mam takie chyba delikatne drgawki, nie wiem, co jest, kurde, po tym spacerze, ale czuję tak się miło na sercu. Pamiętaj, Ghost, tak jak ci tutaj Ela X pisze, musisz zachować spokój ducha. Spokój ducha, żadnych gwałtownych ruchów, pomożemy ci. Załóż tego maila, załóż konto na braciasamcy.pl i pomożemy ci. Na spokojnie i słuchaj rad i postaramy się pomóc. Trzymam kciuki, żeby wszystko ci się tam ułożyło i powiodło i postaramy się Tobie jakoś pomóc. Pozdrawiam też wszystkich słuchaczy i bardzo proszę społeczność o krótką modlitwę w sercu, ale nie o błaganie ciągłe, tak, bo to Bóg przecież to nie jest, że to trzeba proszę, proszę, proszę. Raz prosisz po męsku i potem tylko dziękujesz, czyli modlitwa wstawiennicza, dziękczynna za ułożenie spraw tego chłopaka i też pomódlcie się o naszą społeczność, żebyśmy byli mądrzy, żeby same mądre tematy mi przychodziły, dzięki którym będę mógł Państwu coraz bardziej i bardziej pomagać każdego dnia, żebyśmy wszyscy na tym skorzystali. Pozdrawiam Państwa serdecznie i bardzo proszę o modlitwę i wsparcie dla chłopaka informacyjne, prawne, jakiekolwiek możliwe. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się i trzymaj się, Ghost, bardzo Ci współczuję, ale nie możesz się połamać, bo to w niczym nie pomoże. Musisz to przejść. Każdy z nas w życiu czasami dostaje konkretny wpierdol, no i z nami sobie poradzisz. Z nami sobie poradzisz, pomożemy. Trzymaj się i pozdrawiam wszystkich. Cześć.